Typowy postulat polskich organizacji LGBT brzmi: chcę adoptować dziecko swojego partnera. Widzę tutaj sprzeczność. Jednocześnie wyrażasz bliskość, to się kryje w słowie adopcja. Jesteś tak bliskie danemu dziecku, że chcesz je adoptować. A jednocześnie wyrażasz dystans przez to, że to dziecko opisujesz w sposób uwypuklający relację zaledwie pośrednią, że to jest tylko dziecko twojego partnera. Więc tak naprawdę żądasz możliwości, żeby adoptować dziecko, z którym cię nic nie wiąże. Jak wyjść z tej pułapki? Dla tych przypadków, gdzie w ogóle jest potrzebna adopcja. Nie zawsze jest potrzebna. Za chwilę do tego przejdę. Rozbijamy wszystko na moduły. I każdy moduł posłuży nam do sformułowania specyficznego postulatu. Postulat, żeby uregulować status takiej osoby, która jest partnerem rodzica danego dziecka w postaci, żeby to odzwierciedlało relację bezpośrednią. W Węgrzech przybrało to postać statutów prawnych, które się układają w gradację rodzicielstwa. Rodzic przybrany to jest partner rodzica i rodzic macoszy to jest małżonek rodzica. Obu tych statusów się nabywa w Węgrzech automatycznie z mocy ustawy, nie ma żadnych formalności, nie ma możliwości wyrażenia woli, czy ty tego chcesz, czy tego nie chcesz. Tego już nie będę powtarzał, opowiadałem. Więc już mamy sformułowany pierwszy postulat. W Węgrzech on już został zrealizowany w 2013, który nam pozwoli sformułować inny postulat w sposób pozbawiony sprzeczności, w sposób konsekwentny, spójny. A mianowicie na te przypadki, gdzie adopcja jest w ogóle potrzebna, bo nie zawsze jest potrzebna. Więc na te przypadki, gdzie adopcja jest potrzebna i chciana, formułujemy postulat. Chcę adoptować to dziecko, dla którego jestem jego rodzicem przybranym lub rodzicem macoszym.